Wszyscy mnie wyprzedzają, nawet ciężarówki. Pod górę prędkość spada poniżej siedemdziesięciu nawet. Na płaskim idzie, jak się dogrzał teraz tak siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Z góry dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt parę. Światła są dramatyczne. Na pewno trzeba będzie zrobić alternator, żeby lepiej ładował, bo ładowanie jest słabe. W najlepszych momentach dobija do trzynastu woltów, tak teraz jak jest zagrzany przy światłach to ma dwanaście przecinek siedem, to jest słabe ładowanie. Zwłaszcza, że ściąmierz przekłamuje tak o, o mniej więcej pięć albo sześć na godzinę, więc jak damy te dziewięćdziesiąt licznikowe, to jest takie osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć teraz jedziemy. I całkiem jakby trzyma, trzyma tą prędkość. Lusterka są słabe, mało w nich widać, one są takie jakby powiększające, więc widać tylko mały urywek. To lewe to tak jeszcze, ale w prawym to prawie nic nie widzę.
Mój terenowy trafik z napędem na wszystkie koła. Bus, którego kupiłem cztery lata temu i miałem go zrobić na campera. Póki co udało się dobrze mu popoprawiać blacharkę. Także tutaj zamiast, zamiast dziur jest blacha. Pod spodem jest blacha, a nie dziury. Silnik dwa i pół litra Sofim. <clears throat> Już ma założone terenowe koła. No tu jest teraz bałagan. Przez cztery lata nie udało się nic z tej zabudowy zrobić. Także w tle widzicie zakup sprzed półtora miesiąca. Ten już jest zrobiony. To jest rocznik osiemdziesiąty drugi, czyli ma czterdzieści trzy lata teraz. I jest to zabudowa oryginalna. Tutaj jest silnik jeden sześć diesel, pięćdziesiąt chyba pięć koni. Wnętrze jest ładne. Jedno łóżko, drugie łóżko. Przyjechał. Ja już nim zrobiłem z trzysta kilometrów. <clears throat> Jeździ wolno, ale całkiem się przyjemnie prowadzi. No, on tutaj ma poprawki blacharskie do zrobienia. Ale teraz zajmiemy się trochę, muszę tu posprawdzać, jak to wszystko w nim działa i przygotować go tak, żeby się dało gdzieś nim przejechać. Pod kanapą z tyłu jest właśnie Silnik jeden sześć diesel, wolno ssący. On tutaj jest w takiej półleżącej pozycji, żeby się zmieścił na wysokość. <clears throat> Całkiem przyjemny dostęp tu alternator. Wygląda całkiem dobrze, no niestety słabo ładuje, ale to chyba dlatego, że są bardzo luźne paski. Spróbujemy je naciągnąć potem. <coughs> Zaraz tu trochę wymyję, żeby było czyściej. Ja lubię mieć czysty silnik. Wyczyścimy tutaj zaraz. Takie fajne okienko rewizyjne. Można sobie dolać olej, sprawdzić olej, tu jest miarka, i sprawdzić wodę. Mycie auta się tak skończyło, że się zaczął dymić ten karczerek. Auto umyte. W wielu miejscach schodzi ta farba niebieska, ale i tak myślę go pomalować. W paru miejscach jest gorzej niż schodząca farba. No ale cóż, kosmetyka. No, jest takie najgorsze miejsce, bardzo chrupkie. No, cóż, tu. Tu otworzymy z powrotem. Tu jest umyte. Trochę się wody nachlapało w koło, ale wyschnie. Lubię mieć czysto w silniku, bo potem jak się jakieś nowe wycieki pojawiają, to widać gdzie są. A tutaj ten dostęp nie jest taki dobry do silnika, a silnik jest prawie w kabinie, więc potem pachnie olejami i ten, a tak to będzie pachniało czystością. Z drugiej strony tutaj największe dziury, tu i tam w drzwiach. Dół od drzwi muszę zamówić. A, ale pod spodem jest całkiem dobrze. Konserwację na pewno trzeba będzie przed zimą w tym aucie koniecznie zrobić. Czy się wlało dużo wody do środka? No, wygląda, że nie. Pytanie jak tam przy tym okienku, ale nie widzę jakichś zacieków, także jest fajnie. Jest fajnie, na pewno go trzeba będzie jeszcze umyć tak z jakimiś mydlinami. No dobra, minęło trochę czasu, skończyłem pracę. Możemy się brać za oglądanie wnętrza. Tutaj jest jakiś panel, który w sumie nie wiem co robi. Bateria jedna, druga. Która w tym momencie zdaje się nie działa. Ona jest na prąd, na gaz, tu czegoś brakuje, na prąd z zewnętrznego źródła i na prąd z akumulatora.
W środku jest piwo bezalkoholowe. Tutaj są butle z gazem i tym się będziemy za chwilę zajmować. Tu jest wielozawór, bo są trzy obwody. Z rzeczy, które działają, to są takie dorobione LEDowe światełka. Jedno jest tu, drugie jest tam nad kuchenką i te dwa działają. I ewidentnie tu jest jeszcze światełko, tu są diody, ale one dla odmiany nie działają. Tutaj z przodu jest schowek, gdzie nic nie ma, no i tu jest to rozkładane łóżko teraz z materacem z dołu. Tutaj jak otworzymy, to tutaj są zbiorniki na wodę i jakiś tajemniczy włącznik, który nie wiadomo co robi. Trzeba by tam pogrzebać. Pod spodem jest też zbiornik z wodą, zbiornik na brudną wodę. <clears throat> Też będziemy zaglądać. Tu jest więcej półeczek. I teraz już widzę, że tu już trochę jest nakombinowane, bo jest na pewno wlew z zewnątrz do, na, do tych zbiorników z wodą, ale on widzę, że się kończy tutaj, więc to nie jest oryginalny zbiornik na wodę. No tu jest zbiornik, jest z czujniczkiem jakimś i z pompką. Na końcu jest pompka do wody. Zaraz ją spróbujemy włączyć. I po prostu się prawdopodobnie przekłada między jednym a drugim zbiornikiem. Teraz tu jest dziewiętnaście litrów, czyli razem będzie no, niecałe czterdzieści litrów. Zobaczymy. Woda wlana. Tego tu można jakoś, o, jakoś tak powinien tu siedzieć. Będziemy testować teraz, czy to działa. O. Jakby szału nie ma. Kąpać to bym się chyba w tym nie wykąpał. No ale biedzi się, biedzi, a coś tam pompuje. Tutaj wychodzi, że to jest zawór do lodówki, to jest zawór do ogrzewania na górze, to jest zawór tutaj do kuchenki. I teraz spróbujemy, czy coś tutaj z tego działa. Podłączona jest ta butla, są jakieś narzędzia. Jest żabulec, pewnie do przykręcania. Czyścić, no okej, próbujemy. Coś zasyczało, dobra. Zapalniczkę, dobra. Spróbujemy zacząć od kuchenki. Odkręcam trochę gazu.
Odkręcam wielozawór. Nie czuję gazu. Nic się nie dzieje. Wyjąłem butlę. I teraz, czy coś w tej butli jest? No, coś w tej butli jest ewidentnie, także... Jak wygląda... No i pachnie gazem, także... Że tu jest butla, tam jest druga butla. Próbujemy znowu. To jest... Te butle mają lewy gwint, żeby przykręcić. To jest strasznie takie nie... nieintuicyjne. No ale dobra. Z czym chcieliśmy zacząć? Z tą kuchenką jeszcze raz. Może nie tak na full, żeby móc w razie czego szybko zakręcić. Ale odkręciłem trochę. Włączyłem prostownik do tego akumulatora od zabudowy. Nie wiem, czy to coś zmieniło. Zaraz będziemy patrzeć, bo tu się bawiłem przełącznikami i teraz one... Tu pokazuje, że jest mało, mało prądu. To nie wiem, co robi. To jest chyba przełączanie na akumulator ten jeden i drugi. Ale jest jeden. To jest ten drugi, jak rozumiem. Pokazuje, że prądu jest poniżej dwunastu woltów. Był taki moment, że to się świeciło y, mocniej, ale teraz odkręciłem tu gaz i jak przekręcam, słyszycie? <coughs> Można zrobić tak. Dobra, nie można tego zrobić, jak się trzyma kamerę. No. I pierwsza rzecz yy, działa. Mamy gazik, spróbujemy, spróbujemy drugi gazik. O, no. Trochę blisko tych zasłonek jest. Kawkę można zrobić. Także spoko. Zobaczcie, jak jest podłączony prostownik, jak woda leci. Taka woda to <coughs> rozumiem.
Troszkę, troszkę jestem niepewny włączać takie stare urządzenia. Ogrzewanie to jednak jest gaz i ogień tam gdzieś. Okej, to się da tutaj rozebrać. A tam popatrzę do tej dziury, zobaczymy, co tam jest. I... No dobra, znalazłem Webasto. dwunastowatowe, siedem na trzynaście watów. Gaz. Ktoś to przykręcił w ogóle blachowkrętem. No nie wiem, czy to jest takie najlepsze rozwiązanie. Hmm. Niosłem sobie duży bidon wody, bo teraz wejdę do środka, gdzie mam butlę z gazem i wejdę tutaj do dziury, gdzie jest Webasto używane nie wiadomo jak, to znaczy to jest konkretnie Trumatic z osiemdziesiątego drugiego roku, nie wiem jak długo było nieużywane. Spróbuję to odpalić i zobaczymy, czy mam ogrzewanie i podgrzewanie do wody. Centralka jest tutaj. Centralka ma takie przełączenie jakby pół mocy, pełna moc, nawiew i to jest chyba ogrzewanie i no i termostat, prawda? pięć stopni, tu jakieś pewnie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia do trzydziestu. Zobaczcie, że już jakby w latach osiemdziesiątych tutaj to E, jak po prostu jak jakiś internet albo jeszcze tylko I by brakowało. No ale dobra, cóż. Bo wodę mamy w systemie. No nic, no i próbujemy. Włączyłem. Ok, termostat ruszył. Coś tyka. No i wyświetlił jakiś błąd. Dobra, wyłączam na razie. Wlałem teraz wodę do zlewu, żeby zobaczyć, jak sobie radzi zbiornik na brudną wodę, który jest tutaj i całkiem duży. V cztery zero cztery. On tutaj ma o, spust. To chyba jest za mało na razie. Nie wiem, czy to jest brudne tutaj, czy to jest bobrem. Brawo.
Czekamy, żeby się ten akumulator naładował do zabudowy, bo przez chwilę Webasto już działało. Sprawdzam w tak zwanym międzyczasie tutaj trochę elektryki. Długie, które nie działały przedwczoraj w nocy, okazało się, że tylko tu bezpiecznik był rozłączony. Tak, światła działają, a nie działają podświetlenia. Więc będę chciał zrobić tak, żeby też i podświetlenie tablicy działało. One są troszkę zapyziałe. Tam jest chyba jakaś masa. Złapiemy masę. O, i proszę, i prąd, i prąd jest, czyli będzie żarówka spalona. Nie ma się co dziwić, że nie świeci, bo nie ma żaróweczki. A tu będzie wchodzić taka mała pięciowatowa z cokołem żarówka. Sobie jeszcze wyjmę światło, zobaczę, co tam jest w środku. No już to miałem rozebrane wcześniej dla dramatycznego efektu. Środkowy górny to jest światło cofania i tutaj w tym aucie one nie działają, ale jest żarówka i to mnie ciekawi, bo ta żarówka nawet tutaj nie jest spalona. Widać? No, pójdę teraz, spróbuję włączyć wsteczny i spróbuję tym poruszać, zobaczymy, czy, czy ona jakoś ożyje. Nawet nie wiem, czy jakiegoś czujnika tam nie widziałem od wstecznego. Dajemy wsteczny, dajemy zapłon. Jest! Światło od wstecznego się poruszało i świeci, no. Bo inną ciekawostką w tym samochodzie jest to, że tutaj nie ma świateł przeciwmgielnych. Yy, trochę frapujące, bo jednak to takie podstawowe światło by się wydawało, a widać wtedy jeszcze nie było obowiązkowe. No dobra. O, o, i ten się też świeci. No, no to jest y, jakiś tam progres zawsze. Fajnie. Fajnie. A inna rzecz, która mnie tutaj bardzo cieszy naprawdę, zobaczcie, że tu jest generalnie prawie bez rdzy. To jest super pozytywne. A następnym razem jak się tu nim przyjedzie, no to szczota i malowanie, chyba że jutro trochę tego ogarnę. Zapada noc, ale chyba rozgryzłem to ogrzewanie postojowe. Termostat, ustawiamy temperaturkę. Tu jest chyba tylko jakaś wentylacja albo takie przewiewanie. Tu się daje mniejszą moc, większą moc. A żeby grzanie grzało, to daje się to do góry, nie? I teraz dajemy do góry, tylko nie na pół mocy, tylko na pełną moc.
No i daje ciepły. Zostawimy go na chwilę, zobaczymy tam wylot spalin na zewnątrz. Wylot spalin. Pewnie trzeba będzie całe to ściągnąć pudełeczko i wyczyścić. No i tu wylatuje ciepłe i widać, że tu się para zbiera w koło. Dobra, idę zobaczyć. No na, naprawdę tu ciepłym dmucha bardzo. Tu jest, tu wciąga powietrze, bo on nagrzewa jakby tym powietrzem z obiegu. A tu grzeje tylko jeden wlot, ale grzeje dobrze. Tabliczka znamionowa. Grzałka z osiemdziesiątego drugiego roku. Następny dzień. Na razie piękna pogoda, ale straszą jakimiś deszczami. Teraz tak, no udało się to grzanie uruchomić. Jak jest lepiej akumulator doładowany, to ma siłę zakręcić e, tym iskrownikiem chyba tutaj i, i się grzeje. Teraz go puściłem tak na jakieś piętnaście minut, żeby nam zagrzał, no bo chcę sprawdzić, czy to dobrze działa i czy potem w jakiejś sytuacji nie, coś tu się nie dymi albo nie kopci. A jest bardzo dobrze. Zaraz tam będziemy odkurzać w dziurze. I w tej dziurze, i w innych dziurach. Nie chcę odpalać na tej pozycji połowicznej, działa tylko na tym, na tym maksie. Także zaraz tu kończymy. Myjemy półeczki też za chwilę. Chcę sprawdzić, czemu to światełko na górze, tu są diody, ale nie świecą, nie działa. No i tu odpadł kawałek podsufitki, więc spróbuję to rozebrać i ponaprawiać. Wracamy tutaj na górę. Odkręciłem ten element, bo no chciałem tutaj powalczyć trochę z tym opadającym daszkiem. I widzę, że on tu jest tylko przyklejony. On tu się na niczym nie trzyma, tylko na kleju. Spróbujemy wziąć zaraz jakiś klej i przykleić to na nowo, no bo to trochę odpadało. Tutaj też widać, jaka jest izolacja. No, jest to taka gruba gąba. No fajnie. O. I ten element też tu trzymał dach, więc to zaraz podkleimy. Przygotowuję się do klejenia, ale jak się zgasi światło, to widać, że to już jest to miejsce, gdzie jest cienki ten laminat i prześwituje. A tutaj no niestety jest dziurka na wylot i trzeba będzie ją zakleić zaraz czymś, bo tu widać już takie coś się przybrudza i to jest miejsce, gdzie potencjalnie może być grzyb.
No, nie mam innego kleju, więc mam nadzieję, że ten, który mam, jak się to przyciśnie, to że będzie trzymał. Dziurkę zakleiliśmy, więc raczej tu już więcej nie puści, przynajmniej na razie. No i mamy podstemplowane tutaj pięknie. Także mam nadzieję, że ten klej uniwersalny będzie to dobrze trzymał. Damy temu wyschnąć. Teraz spróbujemy przykręcić tą brakującą listewkę tutaj. Przełącznik, patrzę, co tu się dzieje. Myślę, że może nie działać, ponieważ tutaj kawał kabla się zdezintegrował. No dobra, zobaczymy, gdzie tu jest prąd. Może się uda to światło tutaj włączyć, to by było fajne, myślę. No i tutaj się chyba przyjdzie poddać. W tym kabelku jest prąd, one są w ogóle strasznie cienkie tutaj i tak sztukowane. Ten był spoko, ten był spoko, ale tutaj do tych diod idą takie głośnikowe, miedziane przewody. Ta miedź się w środku utleniła. A jak widać, no głęboko to dochodzi. Nie wiem, nie wiem w sumie czemu. Nie bardzo mam czas ten panel rozbierać. Z tych przewodów już nic nie będzie. One gdzieś tu idą do, do tych lampek. Także tu chyba trzeba na razie sobie odpuścić, niestety. No i następny dzień. Przyklejamy następną deseczkę tutaj, żeby się trzymało ładnie. Mniej kołków trochę mam. Ten klej wygląda, że trzyma dobrze. Także tu jeszcze potem trzeba sprzątnąć. <coughs> W tak zwanym międzyczasie upchałem gazy z powrotem. Teraz jeszcze mi zostaje tutaj to przemyć i założyć półeczkę. Wypada sprawdzić, w jakim stanie jest koło zapasowe, które jest tutaj. No bo patrzę na tą oponę, to to może być jeszcze opona jakby z lat nowości samochodu. Tak, tu jeszcze sprawdzimy ten. A, no to jest czysta woda, teraz było tylko płukane. No ale jeszcze wleję tam wody do pełna i go raz wypłukam. A, dobra. Dobra. Koło zdjęte. Zobaczmy, co tu dają. Szału nie ma. Michelin. Pięknie. Ciekawe, czy jest data produkcji jeszcze. No, umyjemy je tutaj, korzystając z okazji, i spróbujemy zaraz nadmuchać.
No i koło jest napompowane. Teraz trzy i pół atmosfery, żeby sprawdzić, czy na pewno gdzieś nie wybija. I o dziwo trzyma się całkiem, całkiem dobrze. Problem jest jedyny taki, że puszcza tutaj widać przy krawędzi, yy, robią się bąbelki. Tam gdzie się robi piana, no tam uchodzi przy krawędzi powietrze. Nawet przy tak dużym ciśnieniu, jakie nabiłem teraz, to powietrze się utrzyma może na drogę do Krakowa, a potem zejdzie. Opona Michelin X i być może to jest rok, czyli osiemdziesiąty dziewiąty, bo to jeszcze wtedy były chyba inne oznaczenia. sto osiemdziesiąt pięć na czternaście. Już wracamy do domu. Co się z autem dało zrobić, to zostało zrobione. No i czekamy na przejeździe kolejowym, bo jedzie pociąg szerokotorowy. Linia hutniczo-szerokotorowa ze Sławkowa na Ukrainę. Większość trasy za nami. Trochę się dogrzewa, jakby jeszcze się nie widziałem, żeby się tak bardzo dogrzewał jak teraz. Jakiś zbiorniczek wyrównawczy, ale płyn jest, to dobrze. Bo widziałem jakiś wyciek wcześniej. Tu coś wcześniej kapało, ale kapać przestało. Tak. Nie podoba mi się, jak ten przewód z wodą idzie w, w każdą stronę. Mocy nie brakuje, coś popiskuje jak jedziemy. Nie wiem co. O, taką śrubę trzeba wyciągnąć. No, hamulce się trochę przygrzały, ale jechaliśmy na hamowaniu z góry. Chciałem ten olej trochę wystudzić. No też jest dobrze, no nie cieknie tam teraz nic. Ciężko powiedzieć, co to się dzieje. Podświetlenie powinno być w tym przełączniku.